Hej, siemano, z tej strony l3ikmer, witam w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Max Payne. Tym razem musimy się minimalnie troszkę poskradać po schodkach w dół. Um, jesteśmy w willi Puccinelliego. Trzeba zrobić rozpierduchę. A, no i najważniejsze, przyjdzie nam walczyć z... Przyjdzie nam walczyć z Świętą Trójcą. Idzie on, czy nie idzie? Okej, widziałem cię, wychodź. <laughs> Orzesz ty, jaka wymiana ludzi. Tamten nie żyje. Ja bym chciał środki przeciwbólowe, to by mi się bardziej przydało. Tak więc zapiszmy wtedy. Na szczęście do takiego samego poziomu nam spadnie. To dobrze. Zapiszmy. Zapiszmy.
To Payne! To Payne! Zawołajcie chłopaków z góry. Nie, nie, nikt się stąd nie rusza. Już za późno. Jak tylko wejdzie, to go rozwalimy. Quincy, Joe i Piła nie zgarną nagrody za jego głowę.
Ej, ej!
Okej. Grupcie dwa razy jak zwykle. A, fuck. Dobra. Z tego skorzystam.
To Payne! To Payne!
Nie to Payne, tylko to pan Max Payne.
Zawołajcie chłopaków z góry. Nic się stąd nie rusza. Już za późno. Jak tylko wejdzie, to go rozwalimy. Quincy Joe i Piła nie zgarną nagrody za jego głowę.
No lol, nie trafiłem. No ty gnido! Ale mnie podeszłaś.
Zawołajcie chłopaków z góry. Nikt się stąd nie rusza. Już za późno. Jak tylko wejdzie, to go rozwalimy. Quincy Joe i Piła nie zgarną nagrody za jego...
Chciałbym ammo do tej broni, wiecie? Nawet wam powiem, żeby mi się bardzo przydało. Okej, wchodzimy do domu.
Piła.
Cóż tu mamy? Ciekawa interpretacja, Max. Wszystko otwieramy. A tu przestanie się lać, okej. F pięć, tu będzie rzeźnia, a tutaj to jest zamknięte.
Aj! No nie, znowu muzyka. No to jeszcze raz wczytamy, no. Ej, co to za problem, no. Kurde, no, jak mnie to drażni. No nie wyobrażacie sobie. Oh. Masakra. Okej, niby załatwione, ale my nie mamy apteczek.
Jeden załatwiony. Zostało jeszcze dwóch.
Aha. Aha. Okej. To dobrze, że Max wspomniałeś o tym. Czyli, tak jak słyszeliśmy, to nie są wszyscy. To był jeden. Tu, ten, płotka. Hmm, masakra. Tu powinno być otwarte teraz. O, shit, duże pomieszczenie. O, shit. Zapiszmy. Te, te. No nie! Zawsze jest spoko, ale teraz to już mnie to drażni. Hmm, czyli tutaj. Nie, nie tutaj. Tutaj. Okej, zapiszmy.
Prawie wszystkie granaty zmarnowałem na jednego. Jestem z siebie dumny. No daliby jakąś apteczkę, a nie. Co? No. Cała. Oh my god. To ja też rzucę granata wtedy. O, są. Zapiszmy. Czyli zapewne za tymi drzwiami jest kolejny święty, że tak ich sobie nazwijmy. Desert Eagle.
Zajmijcie się nim, a ja się.
Przyjdzie tu ktoś? Dziwnie te drzwi wyglądają. Podejrzanie jakoś tak.
Zapiszmy. Okej, czyli tu mamy kolejnego pana. O Boże! Co za idiotym, zabijcie mnie. O, no i znowu muza, no. Ja wiem, że fail, ale nie musicie mi tutaj, kurde, muzyki wciskać. Ona mi jest zbędna. Gra. Nie prowokuj do wyłączenia cię w trakcie nagrania. Wiem, zacz tam na dół, pewnie zamknięte, ale... Mieć więcej, mieć więcej slow-mo i to by było... Kurwa jego mać. A mi to muzyka drażni. Najlepszy aspekt tej gry. Muzyka.
Czyżbyś został sam?
Dwóch z głowy.
Mm.
Został tylko jeden.
Zapiszmy. Pewnie przylezą. O, nikt nie idzie. No bo będą czekać tutaj na zewnątrz.
Max Payne!
Nie powstrzymamy go.
To go powstrzyma. Powstrzyma zresztą wszystko, kryj się.
Co za idioci. Nie mów, że masz granatnik. Tak, ma granatnik. Muza! Shut up.
Max Payne!
Nie powstrzymamy go.
To go powstrzyma. Powstrzyma zresztą wszystko, kryj się.
O kurde, to musimy tu wskoczyć jakoś. No, wyłączam się muzyka. Nie, wybaczcie.
Kryj się.
Uuu, żyjemy. Aj.
Kryj się.
Co jest? Max. Oj, oj, oj. Nie będzie fajnie. Chyba że jestem mądry. Sobie możesz strzelać. Dobra. Zapiszmy.
Trochę lipa, dostaliśmy w ciry, ale... Łazienka. Popływamy, Maxiu. Aha! Policja. Któż to taki? Spenetrujmy tutaj. Słucham, co się dzieje? Jasne. Zależy dla kogo, Max.
Koniec zabawy, Payne.
Vince Magnano?
Zapiszmy. Aj. Nie będzie łatwo. O, ty gnoju. No pierwszy raz wyszliście stamtąd.
Tam jeszcze ktoś został. Zapiszmy. Dajcie mi kamizelkę kuloodporną, to by mi się przydało. Więc jestem policjantem, nie? Aha.
Nie! Nic mu nie powiedziałem!
O, w końcu będziemy mieli ammo. Do kolcika.
Rzuć broń! Nie ruszaj się!
O, shit.
Gra skończona, Payne.
Raczej ich nie pozabijam. Okej. Odrobinę bliżej nieba, część trzecia, ostatni akcik. Jak widzimy, ta dziwka znów nam coś podała. Znaczy, nie znów. Kolejna.
Okej, przed nami kłania się prolog części trzeciej. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnego. Dużo nam nie zostało do przejścia. E, No cóż, Puccinelli zginął nie z naszych rąk, z rąk, nie wiem, komandosów, tak to nazwijmy. Jak widzimy, ta babka nie ma nic wspólnego z rządem. A jeśli ma, to tylko wtyki, to niezłe. Mm. No i dobra. Wszystko było napisane, wszystko przeczytaliśmy, tak więc zaczynamy część trzecią. Bliżej nieba, czy jak to tam się nazywało. A w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za oglądanie, zapraszam do oceniania, komentowania, subskrybowania, aby być na bieżąco i trzymajcie się, pa pa!